Niezależnie od tego, co myślimy na temat narodu ukraińskiego, teraz nie jest czas na roztrząsanie tematów historycznych. To, że Polacy mają taki odruch serca, żeby pomagać, też jest godne jakby szacunku. Czasami to jest też przeinaczane. Była sytuacja, gdzie mówił, żeby schować polskie flagi, bo on się nie utożsamia z Polską, on się utożsamia ze swoim biznesem. W przypadku, kiedy jest e, atak na obce państwo, to nagle Polacy chcą tak chętnie pomagać, żeby się nie okazało, że nagle połowa tych osób to są uchodźcy, czy tam imigranci z Bliskiego Wschodu. Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i dziś chciałem nagrać taki krótki komentarz na temat sytuacji na Ukrainie, na temat wojny, na temat tego, co się wokół tego dzieje, bo tutaj jakby się dzieje bardzo dużo w ostatnim czasie i to jest temat numer jeden, dlatego też chciałem jakby być w tym <laughs> temacie, skomentować, powiedzieć, co ja na ten temat myślę i na temat poszczególnych elementów tej wojny. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żebyś był lub była na bieżąco z kolejnymi filmami na naszym kanale. No i jeżeli możesz, no to udostępnij też ten film w różnych miejscach na Facebooku, ponieważ, czy w innych też miejscach, nie musi być na Facebooku, ale Facebook w ostatnim czasie bardzo zaniża nam zasięgi, także tutaj mamy problem z promocją naszych materiałów, a chcemy, żeby te materiały docierały też do szerszego grona odbiorców, ponieważ no nie nagrywamy, wiadomo, i dla siebie, tylko dla Was i dla innych osób zainteresowanych tematem. Także przejdę już do właściwego odcinka. Jak wiemy, w zeszłym tygodniu, w czwartek, Władimir Putin postanowił najechać Ukrainę. Początkowo to było kilka obwodów, natomiast finalnie <laughs> postanowił też najechać na Kijów. I pierwsza rzecz, o jakiej chciałem powiedzieć, to oczywiście to, że potępiam całkowicie tę wojnę, ten atak Rosji na Ukrainę. Jest to całkowicie nieuzasadniona wojna. Giną tam w niesprawiedliwy sposób cywile, to też jest niedopuszczalne i jakby Rosja, rosyjska armia pod przewodnictwem Putina, czy jakby z rozkazu Putina dopuszcza się tam zbrodni wojennych, co trzeba z całą stanowczością potępić. I to każdy jakby myślący człowiek, niezależnie od tego, co myślimy na temat Ukrainy, na temat narodu ukraińskiego, co myślimy na temat historii polsko-ukraińskiej, no to tutaj jakby w sytuacji, gdzie giną niewinne osoby, to roztrząsanie tych spraw jest bez sensu. Także jeżeli tam pewne osoby piszą, że no, czy nikt już nie pamięta o Wołyniu, bo takie głosy widziałem gdzieś w internecie, no to pamiętajmy, że na roztrząsanie Wołynia i tego typu spraw będziemy mieli czas, natomiast w tym momencie za naszą wschodnią granicą giną cywile. To nie jest sytuacja normalna. To nie powinno się dziać w normalnym świecie, że wchodzi armia zupełnie bez żadnego uzasadnienia i zaczyna mordować ludność cywilną. A takie rzeczy się dzieją. Mamy przypadki, kiedy rosyjski żołnie- rosyjscy żołnierze najechali na czołgiem na samochód. Mamy sytuację, gdzie ginęły dzieci i tak dalej, gdzie bombardowane były osiedla zwykłych mieszkańców. Takie rzeczy w normalnym świecie dziać się nie powinny. I teraz nie jest czas na roztrząsanie tematów historycznych, bo giną niewinne osoby, które z tymi tematami historycznymi nie mają wiele wspólnego nawet tak naprawdę. My możemy roztrząsać tematy historyczne, jakby dbając o prawdę historyczną o narodzie polskim, to trzeba robić.
Trzeba też dbać o interes narodowy na arenie międzynarodowej, o nasz interes w relacjach z Ukrainą. Natomiast w sytuacji, gdzie giną właśnie niewinne osoby, no to te rzeczy trzeba zostawić na pewien czas na bok i być człowiekiem w tym czasie. Pomóc tym niewinnym ludziom. To jest bardzo istotna kwestia. To nie jest tak, że my zapominamy o Wołyniu i o tych sprawach, tylko po prostu to staje się mniej ważne w tej sytuacji. Co więcej, trzeba też oddać szacunek wielu Ukraińcom, którzy bohatersko bronią swojego kraju. Tutaj pisałem o jednym z żołnierzy ukraińskich, który poświęcił życie dla swojej ojczyzny, poświęcił życie po to, żeby pomóc swoim kolegom z oddziału lepiej się rozstawić, opóźnić wojska wroga, wysadził most, poświęcając swoje życie, co jest bardzo chwalebną postawą. I szczerze wątpię, czy we współczesnej Polsce znalazłoby się dużo młodych osób, które byłyby zdolne do takiego poświęcenia dla ojczyzny, co jest chwalebne i godne pochwały. Dlatego tutaj trzeba też oddać Ukraińcom, że pomimo tego, że teoretycznie mają mniejsze szanse, to w bardzo bohaterski sposób potrafią bronić swojego kraju i tutaj trzeba oddać szacunek tym żołnierzom ukraińskim, którzy to robią. I też trzeba oddać szacunek Polakom, to jest jakby kolejna sprawa, którzy bardzo chętnie pomagają uchodźcom z Ukrainy, bo pomoc uchodźcom nie jest niczym złym. Przyjmowanie uchodźców, którzy są faktycznie uchodźcami, którzy uciekają przed wojną, to są niewinni ludzie bardzo często, jest bardzo dobra. I to, że Polacy mają taki odruch serca, żeby pomagać, też jest godne jakby szacunku. Czasami to jest też przeinaczane, bo widzę dużo osób, które jakby nie angażują się za bardzo w sprawy swojego narodu na co dzień, a tu wybuchła wojna i nagle pod wpływem emocji no starają się pomagać. I to jest z kolei przeinaczenie w drugą stronę. Tutaj jakby bardzo silny bodziec emocjonalny powoduje, że wiele osób jest pobudzonych do pomocy, a aktywizm tych osób na co dzień jest żaden. I to jest jakby dziwna sprawa, bo trzeba pamiętać, że niezależnie od tego, czy jest wojna, czy jest spokój, o swój naród należy dbać. W każdej sytuacji i o jego interes na arenie międzynarodowej, ale też jakby pracą swoją i działaniami na co dzień należy dbać o dobro swojego narodu. I tu jest dziwne, że wiele osób, które są pasywne na tym polu na co dzień, nie, nie angażują się jakby w sprawy narodu, nie działają publicznie, czy nawet nie, prób, nie pracują na jakby interes narodowy, nagle zaczyna być, pomagać Ukraińcom w razie wojny. Oczywiście to jest szlachetne, ale trzeba pamiętać, że taka postawa jest potrzebna na co dzień wobec swojego narodu również, a nie tylko wobec obcego narodu w razie wojny. Więc to jest dziwne. Natomiast to jest jakby efekt prawdopodobnie wychowywania w takiej bańce tego liberalizmu, który powoduje, że no my myślimy, że tutaj już jest wszystko w porządku, że wszystkim jest dobrze, bo mi jest dobrze, nie widzę też tych ludzi, co są poza jakby moim życiem, nie widzę tego, że w Polsce też jest dużo problemów. No i jakby staram się re- realizować swój interes. Tutaj jakby bardzo często wielu przedsiębiorców też jest takich, którzy, nie chcę już podawać konkretnych przykładów, ale były sytuacje, gdzie były zamykane lokale w czasie pandemii. Tu oczywiście jest kwestia dyskusyjna, czy to było słuszne, czy nie. To, to o tym nie mówię. Mówię natomiast o tym, że jak były protesty pewnych organizacji w obronie, powiedzmy, przedsiębiorców i przyszedł jeden z takich przedsiębiorców, była sytuacja, gdzie mówił, żeby schować polskie flagi, bo on się nie utożsamia z Polską, on się utożsamia ze swoim biznesem. I to jest dziwna sytuacja, że w przypadku, kiedy jest atak na obce państwo i mamy uchodźców, to nagle Polacy chcą tak chętnie pomagać, a kiedy trzeba na przykład walczyć o interes Polski, no to oni mówią: nie, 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 ja nie walczę o interes Polski, ja walczę o interes swojego biznesu. I że tu wchodzi ten liberalizm bardzo mocno. To jest dziwna sytuacja, że to tak jest. Natomiast to jest pewnie pokłosie tego całego jakby pokolenia, które zostało już wychowane w czasach liberalizmu, w tej bańce powiedzmy konsumpcjonizmu, o której pisałem też post wcześniej. I jakby to pokolenie jest przyzwyczajone do tego, że u nas jest niby dobrze, więc dbam tylko o siebie. I to jest właśnie głupota, bo u nas wcale nie jest dobrze pod każdym względem, pod wieloma względami jest nawet bardzo źle. I tu trzeba cały czas pracować też w czasie pokoju, to jest też lekcja dla nas na przyszłość, że w czasie pokoju trzeba pracować na nasze własne podwórko, na dobrobyt naszego narodu i interes naszego narodu. I tutaj jakby jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bo w Polsce też jest dosyć słaba sytuacja ekonomiczna, ale to nie tylko mówię o sytuacji ekonomicznej. Mówię też o tym, że jesteśmy bardzo źle postrzegani na arenie międzynarodowej z różnych względów. Jesteśmy bardzo często szykanowani, zwłaszcza to widać w, na przykład w środowiskach żydowskich, amerykańskich, gdzie jakby Gross jest obowiązującym autorem, jeżeli chodzi o publikacje historyczne na temat tego, co Polacy robili w trakcie wojny względem Żydów. Tutaj nie widzę, żeby Polacy, ci przedsiębiorcy czy ktokolwiek, się angażował w to, żeby do dobre imię Polski walczyć. Natomiast tutaj w przypadku uchodźców, no to tak silny bodziec emocjonalny spowodował, że jest nagle to poruszenie serca w chęci pomocy i mam nadzieję, że to się przeniesie na przyszłość. Czyli w przyszłości będziemy z równie dużym zaangażowaniem walczyć również o nasz interes narodowy, jak już przyjdzie pokój na Ukrainie. I to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że, tak jak mówię, po, pomoc uchodźcom jest szlachetna, natomiast zobaczmy, co się dzieje na granicy. Wśród tych uchodźców z Ukrainy, którzy uciekają faktycznie przed wojną, pojawiają się osoby o ciemnej skórze, o arabskich rysach i tak dalej. I tutaj jakby wykorzystują sytuację, że mamy chaos, że mamy wojnę do tego, żeby uciekać do, do Unii Europejskiej. Bardzo wiele osób, jak zobaczymy sobie zdjęcia z T V P, bardzo wiele osób, które przekroczyły polską granicę, to nie byli Ukraińcy, tylko to byli albo czarni, albo to były osoby pochodzenia bliskowschodniego. I teraz nasuwa się pytanie, ja tu wysnułem ostatnio taką teorię, z którą można się zgadzać lub nie, i nie mówię, że ona jest faktem, ale warto ją też wziąć pod uwagę, że aby jednym z elementów wojny hybrydowej przeciwko Polsce i przeciwko Unii Europejskiej nie jest ten atak Rosji na Ukrainę. Ponieważ tutaj jakby wiemy, że Putin dogadał się z Łukaszenką pod koniec zeszłego roku w sprawie uchodźców, których rzekomych uchodźców, czyli imigrantów, których Łukaszenka chciał przerzucać do Polski, gdzie Straż Graniczna bardzo dobrze broniła naszego, naszych granic, nie przepuszczając tych imigrantów, gdzie Łukaszenka ich prawdopodobnie celowo sprowadzał, żeby wrzucić ich na teren Unii Europejskiej jako właśnie element wojny hybrydowej, co mu się nie udało. I pod koniec zeszłego roku dogadał się z Putinem, no i tutaj Putin nagle najechał na Ukrainę. Widzimy, że wysyła tam stary sprzęt i też jakby mocarstwo takie jak Rosja, wydaje mi się, że powinno sobie dużo lepiej radzić na wojnie, a tam słyszymy sygnały o tym, że rosyjska armia jest bardzo źle przygotowana, że czołgi są stare, to są czołgi z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, po wielokrotnej rewitalizacji, a wiemy, że armia rosyjska ma na wyposażeniu znacznie lepszy sprzęt, więc dziwne jest, że Putin nie wysłał tego najlepszego sprzętu, pomimo tego, że zdecydował się na zajęcie Kijowa. I tutaj dosyć dziwną sytuacją jest to, że właśnie nagle też Białoruś zaczęła wspomagać w pewnym sensie, że atak Putina nastąpił nie był tylko z terytorium Rosji, ale też z terytorium Białorusi. I tutaj jakby jest dziwne, że wśród tych imigrantów znajdują się też właśnie osoby z Bliskiego Wschodu. Pytanie, czy to, i to jest właśnie ta moja teoria, czy to nie Łukaszenka stwierdził, że skoro nie mógł ich przepchnąć przez polsko-białoruską granicę, to wykorzysta chaos, który pojawił się na Ukrainie, do przerzucenia tych imigrantów do nas. I teraz tych imigrantów się pojawia bardzo dużo. I teraz jest sytuacja taka, że powinniśmy też filtrować tych uchodźców na granicy. To jest bardzo ważne. Pomoc uchodźcom jest bardzo szlachetna i potrzebna, natomiast powinniśmy filtrować tych ludzi na granicy, żeby się nie okazało, że nagle połowa tych osób to są uchodźcy, czy tam imigranci z Bliskiego Wschodu lub z Afryki. Bo tak to mniej więcej w tym momencie wygląda. Nie wiemy, jaki jest procentowy udział tych osób w migracji, natomiast patrząc na zdjęcia z telewizji, no to możemy wywnioskować, że ich jest dosyć sporo. I to nie jest akurat dobre. I tutaj jakby Straż Graniczna powinna w tym momencie bardziej pilnować tego, żeby właśnie to byli faktycznie uchodźcy, a nie imigranci. Co wydaje mi się, że nie do końca się udaje w tym momencie. I kolejny temat, jaki chciałem tutaj poruszyć, no to jest bardzo absurdalna sytuacja. Ja rozumiem, że potrzebna jest pomoc Ukraińcom, natomiast żeby nie przesadzić też w drugą stronę. Przyjeżdżają Ukraińcy do Polski, dostają na przykład mieszkania i narzekają, że w mieszkaniu jest na przykład jedna kuchnia, a nie dwie. Bo mieszkają tam dwie rodziny, a i sobie żądają, żeby były dwie kuchnie. Też widziałem sytuację, gdzie niektóre firmy dosyć drogie usługi świadczą za darmo dla Ukraińców, ale też na przykład dostają darmowe noclegi w dosyć drogich miejscach i dostają darmowe przejazdy komunikacją miejską, co jest dosyć nie fair w stosunku do Polaków, którzy tutaj mieszkają, gdzie Polacy, powiedzmy w Warszawie na przykład y, mieszkający, muszą płacić bardzo duże pieniądze, to są bardzo wysokie kwoty za przejazdy komunikacją. Natomiast Ukrainiec tutaj przyjeżdża i dostaje to za darmo. Dostaje za darmo okulary gdzieś tam w sklepie, dostaje za darmo pewne noclegi i tak dalej, czego Polacy nie mają. Także tutaj przeginamy w drugą stronę. Trzeba pamiętać, że to są osoby uciekające przed wojną, ale też na pewno bardzo dużo osób w tej sytuacji, ja bym był Ukraińcem i każdy inny pewnie na ich miejscu też, wykorzystywałby tę sytuację jak tylko można. I tutaj Polacy, którzy ciężko pracują na ten kraj od lat, mają zdecydowanie w tym momencie gorzej w nim niż Ukraińcy. Rozumiem, że trzeba przyjąć uchodźców, trzeba im pomóc, zakwaterować i tak dalej, ale nie przesadzajmy. Takie przywileje to jest jednak przesada. To jest rzecz, która nie powinna mieć miejsca, że Ukrainiec nagle w Polsce jest traktowany znacznie lepiej niż Polak, gdzie Polak ma pewne rzeczy, musi pracować wiele dni, Żeby kupić sobie na przykład takie okulary, no to potrzebna jest praca, nie wiem, trzy dni, cztery dni, zależy gdzie się pracuje i jak. Natomiast Ukrainiec przyjeżdża i dostaje je za darmo. Bez problemu. Dostaje nocleg za darmo. Dostaje nocleg jeszcze taki, jaki chce. My mamy tutaj, trzeba pamiętać, że jakby ceny w Polsce rosną, energii, ceny gazu, czynsze też rosną. Tutaj utrzymanie w Polsce jest dosyć drogie i my Polacy, którzy pracujemy na ten kraj od lat, mamy ciężko utrzymać się nawet w swoich własnościowych mieszkaniach, a przyjeżdża uchodźca i narzeka, że ma nie takie mieszkanie jak trzeba. To, to jest nie w porządku. I to, że my na to się zgadzamy i idziemy w tym kierunku, żeby im jeszcze bardziej ułatwiać to życie, ułatwiać im darmową komunikacją i tak dalej, jest bardzo nie w porządku wobec Polaków. Także nie przesadzajmy tutaj z kolei, nie przeginajmy z pomocą w drugą stronę, żeby to się nie obróciło przeciwko nam, żebyśmy nie stali się obywatelami drugiej kategorii w naszym własnym kraju, bo to też jest przesada. Dlatego tutaj apeluję, żebyśmy troszeczkę uważali na to, żeby pomoc nie zmieniła się w tworzenie przywilejów dla Ukraińców, bo to też nie o to chodzi. To są uchodźcy, im trzeba pomóc, ale nie trzeba tworzyć im lepszego państwa w naszym państwie dla nich niż dla nas. Bo to my jesteśmy Polakami w Polsce i to państwo powinno być głównie dla nas. My im pomagamy oczywiście w razie wojny, natomiast nie powinni tutaj mieć lepiej niż <laughs> obywatele Polski, bo to jest absurdalne, to nie, w ogóle nie powinno mieć miejsca. I mam nadzieję, że te samorządy, które zezwoliły na darmową komunikację dla Ukraińców, no to zezwolą też na komunikację darmową dla Polaków, w tym samym czasie przynajmniej, bo to jest zwyczajna dyskryminacja własnego narodu we własnym kraju, co jest niedopuszczalne i w ogóle nie powinno mieć nigdy miejsca. No i absurdalne sytuacje, gdzie bardzo drogie usługi są świadczone za darmo, to wiadomo, będą wykorzystywane przez nich, przez bardzo wiele osób, które nawet nie chcą uciekać przed wojną, ale będą chciały wykorzystać tę sytuację, bo to, to jest normalne, że każdy, kto ma taką okazję, to zrobi. Natomiast tutaj jakby trzeba pamiętać, że my bardzo ciężko musimy pracować na te rzeczy i to nie jest w porządku. To są rzeczy, które są przesadne. Pomagać należy, natomiast nie należy tworzyć przywilejów. To jest taki mój wniosek końcowy. I to chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o te moje przemyślenia. Yy, oddaję szacunek jeszcze raz Ukraińcom broniącym swojego kraju, bo im bardzo dobrze to idzie. Mam nadzieję, że właśnie pokażą Putinowi, co o nim myślą, wypędzą go ostatecznie i tak będzie, będzie jakby kom- duża kompromitacja dla Rosji w tym czasie, jeżeli to faktycznie tak się stanie. I myślę, że tutaj będzie też osłabienie władzy samego Putina w Rosji, bo na razie Ukraińcy bardzo dobrze się bronią. Także mam nadzieję, że wygrają tę wojnę. Wspieram ich oczywiście i wspierajmy też ich zarówno pomocą tych uchodźców, jak i modlitwą tych żołnierzy, którzy e, że walczą tam dzielnie o swój kraj. Także to tyle, jeżeli chodzi o przemyślenia na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do następnego odcinka. Czołem!